Ma.
Ejo. Mnie to nie ma.
Weronika, Weronika mi włosy robi.
Matko Boska, <laughs> trzeba zmienić kartkę chyba.
Dlaczego? Dobra. Mówiłam, żebyś tyle wody nie brała. Ale teraz mnie lepiej widać. Noga mnie swędzi. Kuba się wywalił na motorze.
No.
No co? I tyle. No, a Tinę tu wpuścisz, czy nie?
Nie.
Dlaczego?
Bo mi się nie chce.
No bo jesteś zła. A jak mi się koszulka rozwa- pobrudzi?
Się mówi, trudno żyje się dalej. Trzeba było jakąś roboczą założyć.
Suszarkę mogłabyś przynieść.
Nie chcę.
A później ci się będzie chciało.
Nie wiem.
Mam bluzkę mokrą, prawda?
Nie wiem.
Ty nic nie wiesz.
<laughs>
Au!
Ups. Nie trafiło.
A, nie w szyję!
Ale ja.
I weź mi to rozczes, bo tak to te włosy zostaną. Nie, niebieskie sobie robię i różowe.
Zaraz. Ale będę miała niebieską szczotkę.
O, ja też mam, to później ci się zmyje, jak weźmiesz pod wodę.
Ja nie chcę mi brać pod wodę.
Ale jesteś... Au! Weź coś innego, a nie tą piękną szczotkę.
Za swoje pieniądze kupiłam.
Ojejciu. Nie wiem, czy jej mówić, czy to będzie taka niespodzianka. No, widzą.
Gadaj, że nie, kurwa.
Dobra. To jutro z Weroniką.
A, to tajemnica. <laughs>
<laughs> No. To czekaj, będziecie wiedzieć jutro. Dobra, ja się odwracam. A co ty w końcu czeszesz, czy nie?
Może tam raz. Czy dwa się przecież.
Daj, ja przeczeszę.
Trzeba
Au. O, będzie teraz patrzała, czy... Rób z tyłu. Au!
było się w domu też.
Czesała mi się.
Nie widać.
Przecież u ciebie nawet się jeszcze czesałam.
Nie widać.
To jest Weronika.
To nie ja.
Ty jesteś.
<clears throat> To nie ja. Nie!
A, nie gilgocz!
No tak przecież nie masz schodek.
No dobra. Kurde, no nie mogę nic dosięgnąć.
Możesz pokazać w podusie.
Dobra. Cześć, Podusia. Weronika ma taki fajny lakier.
Czego nie używałam.
Nie używałaś, bo tu brakuje.
Kiedyś.
O, to kiedyś, ale używałaś. Łap. <laughs> Na ścianę.
No, u mnie też. Co to? Może na mnie... Możesz...
Możesz na mnie polegać, nic innego.
No dobra, nie wiem czytać. Możesz na mnie polegać, piękna poduszka. Teraz ja ją trzymam. Nie, bo ci jeszcze ją uwalę. O, tu jest jeszcze najlepszemu przyjacielowi. O, dałeś mi tą poduszkę, dziękuję! Dobra. To my wrócimy, jak Weronika.
Za dwa dni.
No właśnie, za dwa dni robimy króciutkie... Ała! Nie po bluzce. Yy, my jest teraz robię cięcie i wracam, jak będę już mieć piękne włosy. Chyba. Nie wiem, jak mi Weronika zrobi. Czy yy, tu widzicie różowe, ale to przedtem sama sobie zrobiłam. Weronika już mi kończy niebieskie, za chwilę będzie robiła znowu różowe. Znowu. Yy, będzie robiła różowe. Takie to zrobiłam sama sobie, ale ona oczywiście o tym zapomniała i musiała znowu tak zrobić, dlatego zrobiłam od początku. Wera już kończy. Nie wiem, czy widać.
<laughs>
Jaka jest zła. Yy, no. I wiem, że jutro na pewno nagram filmik z nią, ale jaki nie powiem wam. To wrócę, jak Weronika albo będzie kończyła różowy, albo już wszystko będzie ok. Znaczy, ale powiedz im, co, co mam zrobić.
Będzie niezwykłe cięcie.
Dobra. Weronika mi właśnie skończyła niebieskie włosy. Włosy. I tu mam Bogusia, który sobie smacznie śpi. No. Teraz będzie różowy kolor. Weronika jest strasznie dzisiaj zabiegana.
Niestety.
No, to teraz różowy, poproszę. Dobra, Weronika jest w połowie robienia różowych włosów. Yy, I ja bym chciała taką... Kurde, tutaj muzyka mi trochę przeszkadza. Yy, I chciałabym was poinformować, że yy, po prostu...
I tak się lepiej robi.
Dobra, niech ci będzie. Że w niedzielę yy, jadę do Chorwacji na tydzień. Chociaż, że jedziemy na ślepo, że tak powiem, bo nie, że nie znamy drogi, mój tata zna drogę. Nawigacja jest, tylko jedziemy na ślepo w sensie, że nie wynajęli chyba żadnego domu i będziemy szukać. A i będę oddzielona po prostu od internetu, chyba że tata weźmie router. Ale i tak za bardzo nagrywać to tam nie będę, bo no na tydzień chyba, albo na, na cztery dni.
No ile jedziesz? Jeszcze dzień. Cztery dni to trochę różnicy jest, nie?
No. Staram się nagrać do tej pory bardzo dużo filmików, że może nie w jeden dzień nie oglądajcie wszystkich, tylko po prostu poczekajcie sobie co kilka dni będziecie oglądać i ileś chyba sobie znowu uwaliłam bluzkę. Dobra. Tylko co kilka dni będzie, Boże, co kilka dni. Codziennie będzie oglądać przynajmniej po jednym odcinku. No.
Mi się postarasz.
No co no, bo tam to nie wiem, bo ja tam ogólnie będę na plaży, będę nurkowała, będę pływała.
No to opowiesz im, jak wygląda Chorwacja.
Gdzie?
Na filmiku,
W którym?
który zrobisz.
Gdzie? W Chorwacji? Dobra. Spróbuję. Dobra, ja już y, sobie skończyłam włosy. Dosłownie Weronika, ale musiałam jeszcze sobie wysłuczyć. Weronika spodobała jej się i też chce.
Tak.
No. Y, też ja jej zrobię, tylko muszę znaleźć sobie pastelę, chyba że chce takie jak ja, ale dobra. Albo na odwrót, albo coś. Nie obraża się. <laughs> No. To dziękuję, Wera, że mi zrobiłaś i włosy, no, prezentują się ładnie. To chyba
Ta szczególnie cię mocno różowy.
mocno żeby ładnie, Weronika mi ładnie zrobiła, podoba mi się. Ym, Mojej mamie y, też się podoba ogólnie, jak sobie zrobiłam sama na początku jedno y, ombre, to powiedziała, ale ładnie, Agata, końcówki możesz sobie zrobić. Sobie zrobiłam, poprosiłam o to tą dziewczynę i mi zrobiła. Dobra, to by było na tyle. Pa. Lajkujcie, jeśli wam się podoba i subskrybujcie, i lajkujcie, i piszcie komentarze.
Na razie.
Pa!